Zapraszamy na grudniowy odcinek Kaliskiego Seniora, a w nim potrącili ciężarną na pasach, potrzebują szybko 50 tysięcy złotych. Kaliski dziennikarz nagrał oszustów.
Jaki wypadek? Ojejka, kiedy, gdzie? Gdzie na pasach, w którym miejscu? Dla mnie zabawa, ale dla niektórych ta zabawa kończyła się utratą wielu, wielu tysięcy.
Ponieważ seniorka nie dysponowała tak dużą sumą pieniędzy, postanowiła przekazać wnukowi wszystkie oszczędności, które miała w domu.
Cyfrowi seniorzy.
Uczy się człowiek całe życie, także na pewno wszystko się przyda i będziemy zadowoleni z tego szkolenia i przekażemy jeszcze coś drugim osobom.
Szczepienia na grypę i trzecią dawką przeciw COVID-19. Jest nowy darmowy biuletyn seniora. Warto się zrzeszać.
Chciałbym zaapelować do seniorów z terenu miasta Kalisza, żeby się zapisywali do stowarzyszeń.
Zgrana ekipa w Piwonicach. Nieraz pisał o tego typu oszustwach. Nie spodziewał się, że przyjdzie taki dzień, że wezmą jego na celownik. Grzegorz Pilecki, dziennikarz Życia Kalisza, odebrał niedawno dramatyczny telefon.
No nie sądziłem, że ten dzień taki będzie miał finał. Była gdzieś godzina koło 18. Siedziałem przy komputerze, odsłuchiwałem akuratnie materiał z dyktafonu, gdy zadzwonił telefon stacjonarny. Jaki wypadek? Ojejka, kiedy, gdzie? Gdzie na pasach, w którym miejscu? A u nas to gdzie znaczy się? To już z Ostrowa przyjechaliście do Kalisza?
Nie, u nas w centrum.
Aha, no bo pytam, bo byliście w Ostrowie przecież, nie?
Tak.
Aha.
Byliśmy w centrum. Kobieta wyskoczyła nam na pasy znienacka i potrąciliśmy kobietę.
No ale to jak, nie uważaliście?
Posłuchaj, ona miała zielone.
Zielone w dodatku.
Tak, ona miała zielone, ale wyszła nam znienacka na pasy i nie zdążyliśmy zahamować.
W pierwszych sekundach Grzegorz naprawdę się wystraszył, bo pomyślał, że dzwoni jego córka.
No bo zmiarkowałem się, że przed chwilą rozmawiałem z córką i jeszcze nie miała prawa wyjść z miejsca, gdzie przebywała. No więc mając pod ręką dyktafon, włączyłem dyktafon, no i już wtedy zacząłem się bawić. Wciągnąłem tym razem ja oszustów do swojej gry.
Policja mówi, że jest jedyna szansa tylko, żebyśmy uratowali się i odpowiada z wolnej stopy, słyszysz?
No.
To wyjść dzisiaj to musi płacić kaucję jako poręczenie tej kobiecie za jej dziecko. Ale o to chodzi, że nie wypuszczają nas do banku.
I co? I nie macie pieniędzy?
No właśnie.
No.
Dlatego dzwonię do was.
A ile trzeba tych pieniędzy?
Sama kaucja wynosi 50 tysięcy.
50 tysięcy?
Tak, bo to jest ludzkie życie.
No.
Dlatego dzwonię do ciebie z pomocą, dziadek.
No i no to co mam zrobić teraz?
No bo chcę, żebyście pożyczyli do jutra. Proszę was, ja wam wszystko oddam.
No ja wiem, że oddasz, no przecież tu nie idzie o to, czy oddasz, czy nie oddasz. No to ja mam tyle, bo wypłacałem z banku, bo chciałem działkę kupić, co mówiłem, nie?
No właśnie, 50 tysięcy w domu.
No. No mam 60 nawet.
Ale posłuchaj mnie, dziadek, to masz 60 tysięcy czy ile?
No 60 mam, no 50 mogę wam dać, no.
No bo posłuchaj, jeszcze na adwokata są potrzebne pieniądze.
A na adwokata jeszcze, no tak, no. Nigdy nie użyła imienia. Wyczekiwała, kiedy ode mnie, z moich ust padnie. Co ciekawe, uprzedziła też ewentualne pytanie o zmianę głosu, że głos by nie pasował. Że w trakcie tego uderzenia ona już także była ranna w nos, ma opatrunek na nosie, a więc opuchlizna, to wszystko ma prawo zmienić głos.
Do akcji włącza się przychylny policjant.
Kto, kto, kto?
Marek Krawiecki, starszy komendant główny Policja Drogowa.
Aha, witam pana.
Witam, przepraszam za fałszywność.
No nieważne w tej chwili, no. Dziadek, no. Bo ten nieprofesjonalnie zadziałał, przedstawił się jako starszy komendant Wydziału Ruchu Drogowego. Jeszcze wcześniej, jeżeli padło określenie, że przesłuchiwany jest na Jasnej, gdzie już policji nie ma przecież, Dla osoby trzeźwo oceniającej sytuację był to sygnał, że są to oszuści nawet nie z Kalisza, nie orientują się w naszych relacjach.
W czasie, kiedy Grzegorz przeciągał rozmowę z oszustami, jego bliscy, którzy byli obok, powiadomili policję. Celem bystrego dziennikarza było to, żeby zwabić po gotówkę członka wnuczkowego gangu i wystawić go w ręce policji na gorącym uczynku. Niestety nie udało się, bo w czasie rozmowy coraz głośniej odzywała się mała wnuczka Grzegorza, zaciekawiona, z kim tak długo dziadek rozmawia. Oszuści spłoszyli się, że ich ofiara nie jest w domu sama i rozłączyli się. Policja i tak przyjechała na miejsce i podjęła czynności w tej sprawie, a dziennikarz Życia Kalisza udostępnia nagranie ku przestrodze.
Dla mnie zabawa, ale dla niektórych ta zabawa kończyła się utratą wielu, wielu tysięcy.
W tym samym czasie oszuści z identyczną historią dzwonili do wielu seniorów z Kalisza i niestety 78-letnia kaliszanka im uwierzyła.
Do 78-letniej mieszkanki Kalisza zadzwonił nieznajomy mężczyzna, który poinformował kobietę, że jej wnuk spowodował wypadek drogowy. Pokrzywdzoną w wypadku miała być kobieta w ciąży. Aby wnuk nie trafił do więzienia, potrzebne były pieniądze w kwocie 60 tysięcy złotych. Ponieważ seniorka nie dysponowała tak dużą sumą pieniędzy, postanowiła przekazać wnukowi wszystkie oszczędności, które miała w domu. Pieniądze przekazała nieznajomej kobiecie, która zapukała do drzwi jej mieszkania. Dopiero następnego dnia 78-latka zorientowała się, że została oszukana i poinformowała o tym fakcie policję.
Gdy w grę wchodzą duże emocje, nie myśli się racjonalnie. Oby nagranie, które usłyszeliście dzięki Grzegorzowi, uchroniło kolejnych seniorów przed utratą oszczędności życia. Z cyfrowym światem nie warto być na bakier. Wie o tym grupa kaliskich seniorów, która brała udział w szkoleniach organizowanych przez Stowarzyszenie Aglomeracja Kalisko-Ostrowska. Dwa spotkania przeprowadzono w ramach projektu dofinansowanego z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, a odbywały się w Centrum Organizacji Pozarządowych przy ulicy Babina.
Bardzo praktyczne warsztaty moim zdaniem. Tak jak wcześniej powiedziałam, będziecie Państwo mogli poszerzyć albo po prostu poznać swoją wiedzę.
Bezpieczeństwo w sieci to bardzo ważny aspekt każdego z nas, ale wy, drodzy Państwo seniorzy, poprzez te warsztaty zdobędziecie wiedzę. Wiedzę, jak bezpiecznie posługiwać się komunikatorami, jak korzystać z WhatsApp, z Facebook. Szanowni Państwo, pani Ewa organizuje te warsztaty w sposób bardzo przystępny i to mnie bardzo cieszy, że Wy, Szanowni Państwo, dostajecie tą wiedzę w sposób prosty, praktyczny.
Seniorzy uczyli się m.in. obsługi komunikatorów internetowych, korzystania z internetowych zasobów kultury, załatwiania urzędowych czy zdrowotnych spraw.
Także nie tracimy czasu na ubieranie się, dojście do urzędu, czekanie w kolejce w tym urzędzie. Tylko wszystko tak naprawdę dzisiaj w erze cyfryzacji możemy zrobić przez takie właśnie urządzenia, które macie Państwo na Waszych stołach.
Pierwsza rzecz to na pewno przypomnienie tego, co się robi już, tak, czy co się wie. I taka informacja, czy robi się prawidłowo, to jest jedno. Drugie to na pewno to, że wszystko się zmienia, więc albo też się dodaje, że tak powiem, do te możliwości. No i w tym momencie dobrze posłuchać, dobrze się zapoznać, dobrze popytać, bo to jest najważniejsze. Dostaliśmy tutaj też taką informację, że nawet po południu, jak już sami będziemy, powiedzmy, próbować, czy też mieć jakieś problemy, to możemy zadzwonić i tutaj jeden z panów będzie mógł nam też dopowiedzieć, co powinno się zrobić, a co nie.
Na pewno dowiedziałam się jeszcze więcej z tego, co umiem, dlatego że prowadzę stronę już stowarzyszenia, ale mimo wszystko zawsze w tych wiadomości było dużo więcej. Mogę coś zmienić i lepiej to ulepszyć.
Trzeba być otwartym na nowości, to przede wszystkim.
No oczywiście, no ale myślę, że uczy się człowiek całe życie, także na pewno wszystko się przyda i będziemy zadowoleni z tego szkolenia i przekażemy jeszcze coś drugim osobom.
Cyfrowy świat nie tylko ułatwia funkcjonowanie w codziennym życiu, ale też łączy pokolenia, dostarcza sporo rozrywki i daje lepszy dostęp do informacji. Pan Antoni to jeden z tych seniorów, którzy są bardzo otwarci na poznawanie nowinek.
Najczęściej na Facebooku działamy, no Google, no i Whatsappa, no wszystkie te, które są dostępne, tak tutaj w komórce, z komórki korzystam, no. W telewizorze mniej, bo komórka jest taka błyskawiczna, odręczna, szybka i natychmiast nie potrzeba się tam przygotowywać, bo mam stacjonarny.
Trzeba być otwartym na nowości, tak? Taką pan wyznaje zasadę.
No tak trzeba, że na bieżąco, bardzo szerokie horyzonty są tego i te wiadomości dają człowiekowi jakieś tam ogólne zaopatrywanie się we wiedzę, która no, daje szerokie poglądy.
Od niedawna korzysta także z TikToka, aplikacji kojarzonej głównie z młodymi ludźmi. A właśnie, jak to było z tym TikTokiem?
No przede wszystkim Wnuczka mi powiedziała, mówi, jak chcesz jakieś nowe wiadomości, które występują poza tymi innymi mailami czy Facebookami, to TikTok jest taki bardziej nowoczesny, tak mi to określiła i mówi i tak krótkie, krótkie nowinki, krótkie fakty, no i po prostu no, związane jest to z życiem publicznym i życiem rozrywkowym. Tam i muzyka, i jakieś tam fakty takie, które mówiąc, no podoba mi się, bo tak na bieżąco mogę się oderwać od rzeczywistości takich bieżących i przejść do tego, co się dzieje w świecie.
I podoba się panu ta aplikacja? I nas można śledzić na TikToku. Telewizja Kalisz ma tam swoje konto i obserwuje nas ponad 20 tysięcy użytkowników.
Wszystkie bieżące sprawy właśnie do Kalisza można przekazać, ale z innych miast to samo, nie? Wszędzie to można. Stop.
Wszystkie osoby pełnoletnie mogą skorzystać z darmowych szczepień przeciw grypie. Szczepienie jest dobrowolne, ale zalecane, zwłaszcza wtedy, jeśli ktoś ma niską odporność. Na szczepienie przeciw grypie nie ma skierowań. W Kaliszu realizuje je przychodnia Artmed przy ulicy Winiarskiej 12, gdzie obowiązuje wcześniejsza rejestracja osobista lub telefoniczna. A zarejestrujecie się pod numerem telefonu 62 767 00 66 i powtórzymy numer 62 767 00 66. Pamiętajmy, że grypa, zwłaszcza w podeszłym wieku, może mieć wiele groźnych powikłań.
Powikłania po grypie są bardzo groźne. To najczęściej występują, to są zapalenia płuc, czy pierwotne od razu wywołane przez wirusa, czy te wtórne bakteryjne, które są bardzo groźne, bo wtedy dochodzą do głosu gronkowce, które są niebezpieczne i powodują ciężki, ciężki stan, wysoką gorączkę, dreszcze, bóle w klatce piersiowej, kaszel. To jedne z, że tak powiem, nielicznych powikłań, bo mogą być także powikłania neurologiczne. Też tutaj jest bardzo wiele różnych przypadków może wystąpić i bardzo groźne powikłanie pod postacią zapalenia mięśnia sercowego, które występuje rzadko, ale jeśli już występuje, to przebiega dramatycznie.
Cały czas trwają też szczepienia trzecią dawką przeciw COVID-19. W punkcie szczepień powszechnych na Akademii Kaliskiej przy ulicy Nowy Świat 4 można zaszczepić się w każdy poniedziałek, środę, piątek i sobotę. Z racji zbliżającego się okresu świątecznego, jeśli chodzi o piątki i soboty, to pozostają jeszcze tylko terminy 17 i 18 grudnia, a z racji dużego zainteresowania należy się na nie wcześniej umówić. Rejestracja czynna jest od poniedziałku do piątku pod numerami telefonu 518 651 553, 518 646 378, 503 964 071. Jest nowe wydanie biuletynu dla kaliskich seniorów. Publikację przygotowało miasto i jest ona darmowa.
Ukazał się biuletyn dla kaliskich seniorów. To publikacja bezpłatna, którą możecie Państwo otrzymać m.in. w Biurze Obsługi Interesanta przy ulicy Kościuszki 1A, w siedzibie Telewizji Kalisz, w Centrum Organizacji Pozarządowych, w Miejskiej Bibliotece Publicznej. W numerze znajdą Państwo wiele ciekawych artykułów z myślą o seniorach. Wersję elektroniczną znajdziecie Państwo na www.kalisz.pl.
Coraz więcej kaliszan w dojrzałym i starszym wieku dołącza do organizacji senioralnych. Tych w Kaliszu działa aż 16.
Warto dołączać do stowarzyszeń senioralnych. Chciałbym zaapelować do seniorów z terenu miasta Kalisza, żeby się zapisywali do stowarzyszeń. Informacje, jakie stowarzyszenia funkcjonują na terenie miasta Kalisza, można uzyskać w Wydziale Spraw Społecznych i Mieszkaniowych, w referacie do spraw zdrowia i seniorów. Pani Agnieszka Pawełczyk jako kierownik udzieli tych informacji z wielką przyjemnością. A mówię o tym dlatego, ponieważ dzisiaj są warsztaty o cyfryzacji, o bezpieczeństwie w sieci dla seniorów. I w kontekście tych warsztatów, jeżeli seniorzy w domu nie mogą liczyć na pomoc wnuków, dzieci, bo są zapracowani, właśnie dlatego powinni zapisywać się do stowarzyszeń senioralnych, bo to są osoby będące członkami tych stowarzyszeń bardzo aktywne. Uczestniczą w wielu szkoleniach, warsztatach i mogą pomagać innym członkom stowarzyszeń.
Bycie członkiem organizacji senioralnych to wiele profitów. Wspólne, tańsze i odgórnie zorganizowane wycieczki, zabawy, możliwość korzystania z różnego rodzaju szkoleń, a przede wszystkim nowe znajomości, przyjaźnie i wymiana doświadczeń. Pełną listę organizacji znajdziecie na stronie internetowej kalisz.pl. My podamy teraz kilka z nich. Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów, oddział okręgowy, działa przy ulicy Skalmierzyckiej 10 przy Parku Przyjaźni. Kaliskie Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów, działające przy ulicy Targowej 357. Stowarzyszenie Uniwersytetu Trzeciego Wieku Calisia, działające również przy ulicy Targowej, ale z numerem 24.
A świetnym dowodem na to, że warto dołączać do senioralnych organizacji, jest Stowarzyszenie Seniorzy Piwonice. Gościliśmy u nich na Andrzejkowo-Barbórkowej zabawie.
Pamiętajmy, że żyjemy tylko raz, więc starajmy się, żeby każdy dzień był piękny i tego Wam z całego serca w imieniu prezydenta życzę. A wszystkim Andrzejom niech się darzy, szanowni Państwo, bawcie się dzisiaj wspaniale do późnego wieczora. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Stowarzyszenie Seniorzy to trwa od 2018 roku, ale całą tą działalność pozarządową to już prowadzę, w tym roku mija 11 lat. Ale wcześniej był związek, to znaczy mieliśmy Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów i było to tylko koło seniorów w Piwonicach. I był moment taki, że odeszliśmy od tego Związku Emerytów i założyliśmy na własną, wspólnie tu z zarządem założyliśmy Stowarzyszenie Seniorzy Piwonice i to już trwa trzeci rok, właściwie już 3 lata minęło, czwarty rok zaczyna.
No i co robicie? Dzisiaj między innymi taka zabawa, ale to nie jedyna pewnie wasza.
Dzisiaj, tak, dzisiaj właśnie są Andrzejki. No, organizujemy różne rzeczy. Wyjeżdżamy nad morze, w góry, na Mazury, gdzie się tylko da. Takie okolicznościowe spotkania, Dzień Kobiet, właśnie Andrzejki, wieczór wigilijny, to wszystko właśnie
Biesiady takie organizujemy.
tak, biesiady, cały zarząd wspólnie organizujemy dla nas seniorów.
Kto tylko zechce, drzwi są do każdego otwarte, zapraszamy. Będziemy tutaj chcieli stworzyć bardzo miłą atmosferę, żeby każdy był zadowolony, żeby się dobrze z nami tutaj razem czuł i żeby było po prostu wesoło.
To kultywujecie.
Jesteśmy jako wielka rodzina wszyscy tu. Szanujemy się.
I pomagacie sobie też, jak są trudne sytuacje?
Oczywiście nawzajem, tak. Oczywiście, że tak.
Czyli to chyba dobrze, jak taka wielka rodzina, to że ma się na kogo liczyć, prawda?
Jedno na drugie zawsze może liczyć.
Co pani daje ta praca tutaj w stowarzyszeniu?
Satysfakcję na pewno.
Satysfakcję, przede wszystkim satysfakcję, bo nie ukrywam, że potrzebna mi jest takie zajęcia, taka pasja.
Taka odskocznia od wszystkiego.
Tak. Współpracujemy po prostu z Urzędem Miasta i jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że seniorzy też to docenią, że się staramy, że jest.
Zagadka rozwiązała wreszcie się. Jednak wciąż powtarza, że Z tobą być, być w twoim w ramionach, bym była tylko twoja. Pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie.